No witajcie kochani, witajcie. Poranek minął cudownie. E, bardzo fajna energia. Zresztą mamy nów w rybach. Nów w rybach jest takim nowiem pełnym wrażliwości, pełen miłości. Piękna energia. Byłam nad morzem. Piękna energia. Takie piękne fale. Coś cudownego, kiedy możemy się połączyć z naturą, kiedy możemy właściwie, możemy właściwie tak otulić się tą energią. Wszystko mówi, wszystko mówi, wszystko nam przekazuje wiadomości i tak jakby zabiera nasze, ja to nazywam złogi energetyczne. Ta energia jest taka czysta, ta energia jest taka mm, oczyszczona, ta energia się nasza wzmacnia i mamy na nowo siłę. Mamy na nowo siłę, mamy na nowo moc. Zresztą jest pięknie. W lasach kwitną przebiśniegi, żonkile. Dla wielu osób po waszych wiadomościach jest to trudny czas, dlatego dzisiaj mamy, dzisiaj mamy rytuał nowiu, godzina dwudziesta druga, zapraszam serdecznie. Jest to rytuał płatny, a w niedzielę, czyli jutro, mamy rytuał medytacji z Archaniołem Metatronem. Jest to też rytuał płatny. Zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli jesteś moim stałym, regularnym klientem, dla Ciebie mam zniżkę. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy, każda osoba, która zapisuje się czy na rytuał, czy opłaca pytanko, bierze udział w wylosowaniu tego pięknego orgonu. Co dalej dzisiaj mamy? Dzisiaj możecie dostać w następnej transmisji karty. Wystarczy, wystarczy udostępnić ten, ten filmik na swojej osi czasu, wpisać w komentarzu udostępniłam i podpisać się na Facebooku, na stronie fanpage'u, żebym wiedziała, kto wtedy po prostu sprawdzał, bo niestety musi być wymiana, wiele osób bierze ode mnie karty, a po prostu tutaj nie daje nic w zamian. Nie mówię o moich stałych klientach, tylko wiele osób, dlatego trzeba to ograniczyć, nie dawać bezgranicznie, tylko wymieniać tą energię. Więc jeżeli chcesz kartę w następnej transmisji i słuchasz, udostępnij ten filmik na swojej osi czasu na Facebooku i napisz na Facebooku, że udostępniłaś i napisz tutaj, wtedy będę wiedziała kto i będę Wam dawała kartę. Dzisiaj wybrałam na czytanie na nów Skorpiona, Wagę i Pannę. Mam piękne karty, bardzo stary tarot francuski. Te karty chyba już mają dziesięć lat, a są jak nowe, bo jakoś rzadko je używam. Rzadko używam, chociaż są bardzo fajne, takie bardzo radosne i bardzo duże.
Dzisiaj mam przesłania, może dlatego, że byłam nad morzem, spacerowałam syrenek. Piękne, radosne karty. I oczywiście przekazy anielskie. Dobrze. Zacznijmy tutaj dla Skorpiona, co nam karty powiedzą na dzień dzisiejszy. Piękna karta. Pucharów, miłości, wsparcia, działania. I taki chyba dzień jest dzisiaj w ogóle. Proszę, tutaj mamy pazia, pazia Valet de Denier, czyli pazia monet, czyli jakieś nowe propozycje, pomysły. Ja mam mnóstwo. Zresztą nagrałam następne odcinki kursu i zaczynam nagrywać dla Was kurs Białej Magii. Kurs Białej Magii, zapraszam serdecznie, już jest dostępny w odcinkach. I mamy trzy puchary. Piękna energia, pracy z energią. Dzisiaj się na jednym wyjściu u mnie też nie skończy, bo jest fajna energia. Cóż mamy tutaj? Cóż przesłania mówią nam? Ufaj. I często to się odnosi do tego ufaj górze. My jesteśmy otoczeni taką opieką, taką energią miłości, energią, która nas mocno wspiera. Ja niedawno w rodzinie też miałam przypadek kogoś chorego, kogoś, kto właściwie jest mi bliski. Wysłałam energię, poprosiłam też tutaj jakby górę i stan rzeczywiście się wzmocnił. Zresztą też dużo klientów zawsze prosi mnie o wsparcie energii, o działanie, o coś, co daje takie niesamowite wsparcie. Więc my jesteśmy sami, nie ma czego się bać. No i cóż, no proszę. Cudowny czas dla Skorpiona, żeby dać nowy czas nowym pomysłom, nowym ideom, czemuś ważnemu. A w międzyczasie Wam pokażę bestseller, piękny Celestyn. Tutaj mam bransoletki. One już są gotowe do wysyłki. Zapraszam Was serdecznie. Niedługo coś wstawię na licytację na stronę sklepiku. Sklep z aniołami Aniladir. Zapraszam serdecznie. Spójrzmy sobie, co tam będzie u wagi na nów. Waga będzie w takiej energii właśnie tkliwości, działania, czegoś właśnie tutaj uczuciowego. Fajna energia, bo same są puchary. Przede wszystkim mamy kartę papieża, czyli sięganie do naszych wiadomości, naszych rzeczy. Piękna energia i tutaj gdzieś nam się po prostu diabeł też zaplątał, więc tutaj duża uwaga na emocje, duża uwaga na takie właśnie po prostu sprawy. Jakie przesłanie jest sobie, proszę? Jesteś osobą chronioną, tutaj mm, najgorsze rzeczy są za tobą, nie martw się, czuj się spokojna, czuj się właśnie zaopiekowana. I tutaj poproś o pomoc, poproś o pomoc właśnie górę. Spójrzmy sobie, co tam u panny.
U Panny mamy siedem monet, mamy kapłankę i mamy siedem buław. Piękne karty takie duchowe, karty zadowolenia, spokoju, takiego uspokojenia, ale też to są karty sygnalizujące, że po takim właściwie okresie burzy przyszedł czas na spokój, na odpoczynek, na zrównoważenie, na zadowolenie przede wszystkim tutaj, więc też fajna energia. Bądź pozytywna, bądź pozytywna, ciesz się. I cóż mamy? No właśnie, panny będą czytały, uczyły się przede wszystkim tutaj. Aniołowie prowadzą Ciebie i pomagają, wspierają Twój proces, więc piękna karta. Zapraszam serdecznie, na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila. Zapraszam, możesz zadać pytanie, nagrywam filmik, możesz umówić się na sesję. Zapraszam serdecznie.